Cześć, witajcie, to znowu ja, Bartosz, dla kanału DSGame w grze Mirror's Edge. Przed chwilą nagrywałem czwarty odcinek, teraz to jest piąty odcinek. Oczywiście zminimalizowałem gierkę tam, gdzie skończyłem ostatnim razem. Obiecałem, że będę kontynuował od tamtego momentu. Oczywiście gra mi się skraszowała, no ale dobra. Później poszedłem zapisać ścieżkę dźwiękową, którą nagrałem przez tą godzinkę. Wyszedłem z pokoju, bo zapisywanie tej ścieżki trochę potrwa. Zauważyłem, że kot się dziwnie zachowuje, boi się. Wchodzę do pokoju, zapalam światło. Pół łóżka ożygane. No po prostu fail za failem dzisiaj idzie, ale dobra. Już nie mam siły. <laughs> Już po prostu nie mam siły. Daję sobie spokój. Już nie mam naprawdę siły.
Okej. Masz pod nosem podgląd całego miasta.
No pięknie, jeszcze mi się nie zapisało tam, to po prostu cudnie.
Cholera! Chyba zabrali Kate na dach. Już leci śmigłowiec. Musisz się pospieszyć.
Przynajmniej
Co do
wiem, jak tu teraz mam iść.
Miller? Miller!
Atakować podejrzaną.
No, a przynajmniej to mi wyszło za drugim razem, a nie tak jak poprzednim. No i dobra, w tym miejscu żem skończył czwarty odcinek, więc... No tutaj się save zapisywał, dobra, tam mi się skraszowało, więc się nie zdążył bo zapisać.
Witaj, Faith.
Scyzor? Ale przecież...
No tak, podejście typowe. Cóż, dokładnie dlatego mogłem.
Kto ma ciebie na smyczy?
Powiedzmy, że wiem, kto jest grubszą rybą.
Callahan. Dlaczego my jesteśmy niegroźni?
Na wojnie najpierw należy przełamać linie komunikacyjne, ustrzelić posłańców. Bez Pope'a i bez sprinterów wasi klienci zostaną odcięci od siebie i to miasto wyczyści ostatnich ornych.
Więc to dopiero początek.
Wolę uważać to za koniec. Choć udało ci się wyjaśnić brakujące elementy sprawy upadku Pope'a, dlatego wciąż żyjesz. Nie można przeżyć całego życia na krawędzi! Prędzej czy później trzeba skoczyć!
Oj, oj, oj. O. Jakby to zrobić? A ten co umarł, że kurde? O, siora wypadła. Jak się drze. Ach, ta piosenka, kocham ją. A dzieci tamci, <laughs> tamte typy co strzelali. O. Muszę sobie podgłośnić.
Must I wait? I know there's something wrong. Your concrete heart isn't beating, and I've tried to make it come alive. No shadows, just red lights. Now I'm here to rescue you. I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize now. I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize now. So silent, no violence, but inside my head, so loud and clear, you're screaming, you're screaming, covered up with a smile. I've learned to fear. Just sunshine and blue sky. Is this all we get for living here? Come fire, come fire, let it burn and love come racing through. I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize no. I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize no. I've learned to lose, I've learned to win. I turn my face against the wind. I will move fast, I will move slow. Take me where I have to go.
I'm still alive. I can't
Zuchwały atak terrorystyczny na Shard zebrał żniwo 9 ofiar śmiertelnych i wielu rannych. Według pracownika Callahan naruszenie bezpieczeństwa doprowadziło do serii katastrofalnych przerw w działaniu systemów ochrony publicznej, co pogrążyło w chaosie tak Shard, jak i całe miasto. Podejrzane o dokonanie tego czynu są oskarżona o morderstwo była policjantka Kate Connors i jej siostra Faith Connors. Chociaż zakres i dokładna przyczyna uszkodzeń nie są jeszcze znane, nasuwa się wiele niepokojących pytań, w tym kwestia roli tzw. sprinterów w destabilizacji miasta. Po tym zdarzeniu miejscowa firma ochrony Pirandello Kruger wesprze CPF w patrolowaniu miasta i działaniach operacyjnych. PK i ratusz polecają, by tymczasowo unikać rozmów przez telefony komórkowe i wysyłania e-maili, póki nie zostaną wdrożone dodatkowe środki bezpieczeństwa. Chwilowo obie usługi nie są bezpieczne. Miejsce przebywania podejrzanych jest w tej chwili nieznane.
No muszę przyznać, że ta lista jest strasznie długa. No i piosenki w tle tutaj są bardzo ładne. Szczególnie ta pierwsza, nie wiem jak ta. Już widzę YouTube, jak będzie się starał o prawa autorskie. No coś zaradzimy. Dodamy echo jakieś, czy coś w tym stylu. Może się odpieprzy.
No, trochę mi jest żal, bo niepotrzebnie nagrywałem kolejny odcinek, skoro gra się już kończy. Może to skomponuję w jeden. A może zostaje to jako ostatni, taki krótki. Jako finał. To by było dobre. Zaraz pomyślę, co z tym zrobię. Najpierw muszę przekodować trzeci. Czeka mnie mnóstwo cięcia i... Ja aż nie chcę o tym myśleć. Dziękujemy. Chcielibyśmy podziękować naszym przyjaciołom i rodzinom za ich wielkie i nieustające wsparcie w czasie produkcji tej gry. I co teraz? What now? What now? I koniec gry i game over, kurde. <laughs> I co ja teraz będę grał? <laughs> Nie, mam jedną gierkę, w którą nie grałem już dobre kilka dni. A zawsze codziennie w nią grałem. Znaczy codziennie, zawsze codziennie, ale po 5 minut, ale to bez sensu. Będę robił chyba z niej właśnie... O, główne menu gry. Cudownie. Kontynuuj grę, ciekawe do jakiego punktu będę kontynuował grę, zobaczmy. Dla jaj zobaczymy. Boże, tylko żeby nie było znowu w tej serwerowni, bo łeb dostanę. Aha, dobra. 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 Okej. Okej, skończyliśmy grę, mamy 13 minut. Rozegraj rozdział, teren ćwiczeń. Prolog. O, jaki fajny bajer! Czas teren fabuła, rozgrywek, tutaj to. Jo! Prolog, krawędź. Czas gonitwy. Znalezione torby, 1/3. Scyzor, gorączka. New Eden jakiś. Pirandello Kruger, Łódź, Kate. Wieża. Ale słabo, tylko 10 rozdziałów jest. Słabo, nie? Słabo jak cholera. Myślałem, że tego jest więcej. Co my tu jeszcze mamy? Nowa gra? Nie chcę nowej gry, przecież przeszedłem grę, to co będę w nową grę grał? Chyba was powaliło. Co mam w dodatkach? Obiekty do odblokowania. O, ciekawe. Pierwsze zdjęcie Fate. O, ja, koncepta Fate. Okładka pisma, pierwsza okładka wymadzona z oryginalnej koncepcji. Szkic Fate.
O, ale się zmieniło trochę. O, bez kitu. Znaczy nie, tu nie jeszcze. Inne spodnie dostała. Czy bardziej takie ciasne. Coś jej z łapy skasowali. Ale ryjem chyba jest tak samo. Tutaj dopiero dostała fajnie. Przerobiona. O. E? Ale bajer, miała własną broń mieć. Ale tym razem bez broni, tu już bez broni. O, to znam chyba. To już jest fajnie zrobione. To jest art? Ja myślę, że to zdjęcie, lol. Szczegółowa. Nie, no faktiko art jest, o jaki ładny, jo pitole. To chyba japońskie. Japońscy coś takiego lubią robić. Piękne arty. Szczegółowe. Ja. To jest... Ja myślałem, że do tej pory, że to jest zdjęcie. O, znaczy, no. Oła. <laughs> Nie ma bloku więzienia. Blok więzienny jakiś ma być jeszcze. O! O! To zdjęcie mamy na kanale. To zdjęcie mamy na kanale. To by było fajne zdjęcie na kanale. Ciekawe, czy ja mogę stąd to wyciągnąć. Najlepiej, żeby było w HD. <laughs> Ja, tu jest szkic, a tu końcowa koncepcja, ale dobra, co to jest CPF? A, gliniarz! No nie. Ale... Jakby nie były szkice z Cyzoro. Co to kurde, kto to jest? No ten niebieski... No powiem kto. Lol, dobra, oni to w gangu? Oni byli gangiem? No dobra, niech będzie pan gangu. <laughs> Z wąsikiem, jak on wygląda. <laughs> Boże, to był goryl. SWAT. No te cioty z CKM-em. Jak nie lubiłem. Kolor nie dostali niebieski, no dobra, sprinterzy. Legowisko, Merka. To w tym. Może amunicja w niej była. <laughs> Albo coś w tym stylu. Serwery! Jakie potężne! Chciałem taki mieć chociaż jeden. <laughs> PK. Co my tu mamy? Ja nie mogę... A, jest otwórz film. Ej, tego nie było. A może było? Nie. <laughs> Aż mi się gra znowu zechciało. Ale ta piosenka fajna jest, podoba mi się strasznie. O lol, takiej opcji to nie wiedziałem, że można robić.
Mirror's Edge. A właśnie następny film. Intro to nam słuchacz. A, to są te. Dobra, tam wywalić te. Ratunek dla Kate. Tam, muzyka. No. Gdzie jest moja ulubiona piosenka? O, to jest to chyba. No, to jest to. Co my tu jeszcze mamy? Twórcy gry. O Jezus Maria, nie, nie. O, mogę to wyłączyć. Wyścig, co to jest wyścig? Gonitwa, wyścig na czas, rankingi. Ojejku, to tam nie chcę wchodzić. <laughs> O, lipa. Tryby gra. No, zobaczmy, co tu mogę zrobić. Mam jeszcze dużo czasu, może coś fajnego bez tego będzie. <clears throat> Ale ta opcja z wrzuceniem się w tył, jak to było, że się rzucam w tył, strzelam, o to by było, to mogłoby się mi przydać. A, pamiętam to. A tu wrogowie też będą? To sobie postrzelam trochę. Dice Production. Wygląda to, jakbym od nowa szedł grę, ale dobra. <laughs>
Jasne, Faith. Na pewno zaimponowałaś ptaszynom. Jak już skończysz się popisywać, to może skoncentrujesz się na pracy. Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
O, zrąbałem.
Ty się ślimaczysz, a Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie. Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im dym. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Większość paneli opinii publicznej umieszcza Callahana na pierwszym miejscu.
Rzuć torbę i trzymaj ręce na widoku!
Wynoś się stąd czym prędzej. Radio szaleje. Faith, uciekaj. Łączę się z Celeste. Jesteś tu, Cel?
Do licha ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu. Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Je, 2,5 minuty, ja!
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie. Hej, rzuć mi torbę! Dobra, zajmę się już tym.
Spoko. Grają ostro, Sel.
Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się!
Tam były drzwi otwarte, ale dobra.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith. Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrób to.
3 minuty. O 3 sekundy za dużo. A jeszcze tam muszę dobiec chyba, ale dobra. A nie, to już koniec, dobra.
Miała być cicha robótka, czemu do licha strzelali? Nie wiem, co się dzieje.
Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
O, 3 sekundy za dużo. Lipa. Pobiłeś swój własny rekord! Wow, dobra, wyjdź stąd. Koniec gry i tyle! Skończyłem na ten temat. Odcinek, serię i czy Bóg wie jak to nazwać. Koniec. Nie chce mi się już to grać. <laughs> Szczerze mówiąc, znudziło mi się. Muszę teraz iść i robić ten trzeci odcinek, nie? Ła. Dobra, to idę. Na razie. Mówi dla was Bartosz, dla kanału DSGamePL. To był ostatni odcinek z gry Mirror's Edge. Pozdrawiam, zapraszam na kanał. Bla, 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 bla. Na razie.